Cześć, witajcie, z tej strony Gaźnik, witam was w kolejnym odcinku z U Gazimirza w Podwórku. Jest dzisiaj ze mną Piotrek.
A dzień dobry, dzień dobry.
Jesteśmy u Piotrka w domu, bo dzisiaj przyjechałem po Piotrka John Deere'em, zaraz wam pokażę. Piotrek będzie dzisiaj jechał do mnie łazem i będzie brał Fendta i będziemy ładować u mnie belki, ale na wstępie Piotrek pokaże swoje nowe nabytki, co Piotrek sobie kupił za pieniądze za zboże.
O, kupiłem oto muszkę.
Taką uniwersalną, wielką łychę.
Tak. <laughs>
O, jak chcecie, to Piotrek was przewiezie.
No i kupiłem tego Deutz-Fahrka.
No, agro stara. Ale to są takie grube opony, też mogę was Piotrek przewieźć. No, ale...
To przewieź ten kawałek.
No, tak. Jestem u siebie. Dobra, to jest Piotrka łaz. Dzisiaj Piotrek jedzie łazem, ja jadę John Deere'em. Piotrek u mnie weźmie Fendta, bo Piotrek będzie jeździł z przyczepą belek, a ja będę ładował, bo Piotrek nie ma uprawnień na traktor z turem. Więc ja tak właśnie przyjeżdżam dzisiaj do Piotrka. Oha. Do Piotrka przyjechałem i patrzę, Piotrek jakiegoś Fendta się pozbył.
No.
Te klaksony to są rozwalone w tej grze.
Nie, trzeba wrzucić.
Pod górę mnie nie bierze, próbuję. To ja Piotrek, ja wjadę na pole, tam pojedź do mnie na gospodarkę. I weź sobie tam za stodołą stoi, tam wiem, gdzie ten kombajn inny stoi, ten stoi i przyczepa i Fendt już jest zaparkowany.
No dobra, polecę.
U mnie jest dwa pola i to jest trochę na tym polu trochę belek będzie. Piotrek poleciał. My już sobie weźmiemy dwie pierwsze beleczki. O, co tu się stanęło? O, dobra. Będzie trzeba na chudach grać dzisiaj. No i widzę, Miłoszowi uciekły w tamtym odcinku belki trochę, ale... No tutaj wjedziesz sobie na pole i gdzieś stań koło tych belek. Bo ja kocham ładować belki w farmingu, wiesz o tym.
Tak jak ja.
Jak się wkuwę, to o, nie będzie ładowania belek. O, Boże. Już się zaczyna.
Pokaż swoje umiejętności.
Umiejętności, kurde, w podrywaniu kobiet chyba.
<laughs>
I to jeszcze niepełnoletnich. Ale to tylko Piotrek. Dobra, nie będę mówił o tym, ale okej.
No. No.
Dobra.
Będę musiał nacisnąć escape.
No kurde, to trzeba Z kliknąć. I weź to Z złap, no nie? W odpowiednim momencie. Aha. A Piotrek wie, że tu trzeba belki blokować. Mam nadzieję, że ona nie spadnie.
Masz odpowiedź. <laughs>
Żebym nie złapał z przyczepy teraz.
Ze mną nie zginiesz z peltami.
Piotrek ma umiejętności doskonałe w zwożeniu belek.
No.
To w kukurydzy belka jest, czekaj, chyba trzeba ją zabrać.
Bo mam okres, mogłeś to zobaczyć w wielu odcinkach.
Właśnie, szczególnie u Damiego. Jakby coś, to na wszelki wypadek Piotrek siędzie do traktora, jakby trzeba było belki przyblokować.
Na którym się blokuje?
Chyba tam jest... No to miałeś to przyczepę w sezonie, ty.
Ty, ale nie pamiętam już ty.
Na Sosnówce.
Chyba X-em czy...
Nie wiem, ale na razie nie spadają, no nie.
Ale weź je popchnij.
Jak ja mam je...
Minimalnie.
Dałem tam w twoją stronę?
No.
No to mi zabierze belki, czekaj. O, tak o gdzieś?
Jeszcze minimalnie. O.
Żeby gdzieś Z cisnąć? Bo coś to blokuj, Piotrek, no nie? Bo to teraz ja ładuję, wiesz jak ja ładuję. Tak, żeby było ładnie w miarę, żeby raz z jednej strony, raz z drugiej.
Nie wiem, którym to się blokowało. Na O czy na...
Rozładunek będzie najlepszy. My naładujemy całą przyczepę belek, a Piotrek będzie rozładowywał. <laughs> Mamy dwa pola belek oczywiście.
Jak coś mogę automatycznie to rozładować. Tylko powiedz słowo.
No, fajnie. O kurde, no. Muszę klawiaturą się bawić, bo mi myszka się baguje. Czas sobie kupić kierownicę, Piotrek. Kupisz mi na urodziny za rok.
Tak, tak.
Piotrek myśli, jak tam belki, kurde, zablokować.
No właśnie nie wiem, jak czy to na O, czy na X się blokowało.
Tam pisze attach chyba na przyczepę, jak przyłączysz.
No właśnie nie pisze u mnie nic takiego.
Pokaż.
Ale, poczekaj, ale chyba na O się blokuje. To jest unlock, czyli są?
Unlock to jest odblokowanie. A lock to jest blokowanie.
Aha, czyli na O jest, dobra. Dobra, pasuje.
O Boże, teraz tutaj to drzewo jest, kurczę. I tu trzeba manewrować.
Jak popnij jeszcze te dwa.
Spokojnie. Dwa, dobra, to te belki popchną. Tak o.
Aha. O.
Easy. Easy, Piotrek, my załadujemy najlepszą przyczepę ever, jedziemy dalej.
Easy peasy.
Jeszcze dwie wejdą z przodu?
Chyba po jednej by weszło, albo może dwie nawet tej.
Podjedź tam, wyjedź sobie tam za to drzewko, bo tu będzie błoto. No bo stań tutaj, to to załaduję. Bo tam błoto jest, Piotrek, to będziesz miał może problem, widzisz, jakie jest błoto.
<laughs>
Dobra. Spokojnie. <laughs> Musiałeś
To czemu to nie jest zablokowane?
Właśnie widziałem, jakie zablokowałeś. Dzięki tobie teraz będę wiedział, że na pewno mi dwie belki wejdą.
Aha, zrób cięcie.
A dobra, zrobimy cięcie. Okej, jesteśmy po przerwie i to jest takie jakby zakończenie odcinka, ponieważ no były problemy techniczne. Skraszowało Actiona, nic nie widziałem, niby nagrywało, bo było zapalone, ale teraz skończyliśmy nagrywać właśnie i wywaliło po prostu program i tego nie odczuwacie, niby nagrywacie, a macie później czarnego Actiona. Ale co, pozwoliliśmy tutaj beleczki wszystkie, udało się ułożyć te wszystkie. Przepraszamy, to nie moja wina, to jest tylko wina programu, to jest tylko program. No, link do kanału Piotrka macie w opisie, ja się z wami żegnam, zostawcie łapkę w górę, komentarz, no i suba, trzymajcie się, cześć.
Cześć.